Dziś o tym, jak rozpoczynać rozmowę z klientem, żeby nie rzucał nam słuchawką, czyli o technice haka na uwagę. Zapraszam Was serdecznie. Dzień dobry moi drodzy, witajcie serdecznie w kolejnym nagraniu z cyklu Jak sprzedawać lepiej i skuteczniej. Dzisiaj skupimy się stricte na sprzedaży telefonicznej, czyli nagranie dedykuję wszystkim tym, którzy swoją sprzedaż prowadzą przez telefon. I to bez znaczenia, czy to jest ciepły kontakt, czy zimny kontakt, ponieważ postaram się przełożyć zarówno w tej i w tej formie, jak i również czy sprzedajesz do klienta indywidualnego, czy do klienta biznesowego, również postaram się podać takie przykłady. Ponieważ dzisiaj skupimy się na tym, co zrobić, jak rozpocząć rozmowę z klientem, żeby on nam nie chciał śwignąć słuchawką. Skupimy się na tym, jak zastosować hak na uwagę, żeby przykuć uwagę naszego potencjalnego klienta. Ale standardowo rozpoczynając każde nagranie, dziękuję Wam mega za interakcję z zeszłego tygodnia. Łapka, sub, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. W komentarzu napiszcie, o czym nagrywamy dalej, jakiego kontentu chcecie. I dzisiejsze nagranie ja dedykuję tej osobie, która... Bo ja już to nagranie kiedyś zrobiłem. Kiedyś już opowiadałem o technice haka na uwagę, ale tam jedna osoba w komentarzu odniosła mi się, że mało było praktycznych przykładów, że tam nawet usłyszałem, że dużo gadam o sobie, co z natury mi się nie zdarza, ale to chyba były moje pierwsze YouTube, więc coś tam jeszcze mogłem o sobie gadać. Dlatego to nagranie dedykuję tej osobie, nie pamiętam niku, ale to nagranie jest dla Ciebie. Słuchajcie, wracając do tego, czym jest hak na uwagę, ja już mówiłem o dwóch technikach rozpoczynania rozmowy, czyli o pokazaniu klienta na jego zdjęciu klasowym i o technice konfuzji. One będą migać tutaj na tym takim paseczku w rogu tego nagrania, ale w trakcie tego wideo. Dzisiaj skupię się stricte na tym, na mojej ulubionej technice, czyli na technice haka na uwagę, jak przykuć tą uwagę naszego słuchacza, bo pamiętajcie o tym, że większość rozmów sprzedażowych, ona się kończy, zanim na dobrą sprawę się zacznie. Co ja przez to rozumiem? Najczęściej na początku rozmowy słyszymy od klienta: nie, nie mam czasu, albo nie, nie chcę, albo nie, do widzenia, albo proszę mi wysłać ofertę na maila, o to w ogóle nasze moje ulubione, nie? Proszę mi przysłać ofertę na maila. Też już o tym mówiłem w osobnym nagraniu, też mignie tutaj w trakcie tego wideo, co robić w tej sytuacji. Ale jednym z głównych powodów, dla którego tak się dzieje, dlaczego tak się dzieje, dlaczego klienci zachowują się w taki, a nie inny sposób, jest właśnie to, że my nie przykuliśmy ich uwagi na początku. I zobaczcie, technika haka na uwagę jest idealnym, tak ja w zasadzie uwielbiam ją opowiadać na przykładzie galerii handlowych. Jak idziesz sobie galerią handlową i to tak jak każdy z nas, idziesz od czasu do czasu coś tam sobie wszamać, powiedzmy, umówmy się, że idziesz sobie w celach konsumpcyjnych, idziesz coś zjeść I przechodzisz sobie, spacerujesz sobie tą galerią i przechodzisz obok jednego ze sklepów, które lubisz. Zauważcie, że tam raczej co do zasady nie pisze się takimi malutkimi literkami totalna wyprzedaż albo likwidacja kolekcji. Tam masz sru na całą szybę sklepową, likwidacja kolekcji, wyprzedaż minus ileś tam procent, likwidacja asortymentu. Dlaczego? Dlatego, że te sklepy doskonale wiedzą, że muszą przykuć Twoją uwagę, żebyś Ty chciał czy chciała tam wejść. I kiedy już jesteś w tym sklepie, to tam wtedy handlowcy są czy sprzedawcy, chociaż w wielu wypadkach niestety tam są tylko podawcy, ale to jest temat na zupełnie inne nagranie, jest odpowiedzialna za to, żeby dokonać z Tobą czy na Tobie wszelkich działań sprzedażowych, które doprowadzą do tego, że no wyjdziesz z jakimikolwiek zakupami. I tym samym jest technika haka na uwagę, czyli rzucenie klientowi jakiejś zachęty na początku rozmowy, która sprawi, że on będzie chciał z Tobą rozmawiać dalej. I teraz w zależności, czy jest to ciepły czy zimny kontakt, dla tych, co nie wiedzą, co nigdy z tymi pojęciami się nie zetknęli, no to ciepły kontakt czy ciepły lead to jest wszystko to, co gdzieś tam mamy w bazie, wygenerowane za pomocą marketingu. Nie mylić z zakupem bazy danych. Sam zakup bazy danych nie sprawia, że to jest ciepły lead. W bazie danych zazwyczaj masz zimne kontakty, czyli takie kontakty, które nigdy nie miały styczności z Twoją firmą i musisz się naprodukować, żeby w ogóle tą osobę zachęcić do rozmowy z Tobą, bo z tymi ciepłymi kontaktami, przynajmniej tymi, które generuje nam marketing, powiedzmy, że mamy o jeden punkcik łatwiej, ale też trzeba umieć tego klienta zachęcić do rozmowy. Czyli jak to zastosować? Podam Wam trzy przykłady, które często opowiadam na szkoleniach, które gdzieś tam stosowaliśmy. Jeden jest zaczerpnięty bezpośrednio z jednej z firm, którą szkoliłem, a później zobaczymy jakieś inne praktyczne przykłady, co mi tam do głowy wpadnie. Jeszcze uczulając Was na samą technikę haka na uwagę, to zapamiętajcie o jedną rzecz sobie z tego nagrania, że nie ma jednego skutecznego haka, który działałby zawsze w 100%, bo czasami jest tak, że ja rozmawiając z firmami gdzieś tam słyszę na przykład, że no to a taką jedną formułkę magiczną jakbyś nam podał, taką jedną, nie? Nie ma takiej, nie ma. Każdy hak na uwagę powinien ułożyć sam, powinien to być hak w zgodzie z jego przekonaniami, z jego systemem wartości i z tym, w jaki sposób on sprzedaje. I jeden hak nie sprawdzi się u wszystkich klientów, czyli tych haków trzeba mieć kilka i sobie testować, który najlepiej mi działa w jakich sytuacjach. Więc jednym z pierwszych haków na uwagę to jest taki hak, który ja wymyśliłem ponad 10 lat temu, kiedy otrzymałem jedno z wyróżnień u jednego z operatorów komórkowych polskich. To nie wiem, czy mogę podać nazwę w sumie. Kiedyś w sumie musiałbym się tego dowiedzieć.
Gdzie dzwoniąc z kampanii wychodzących, to ja inicjowałem kontakt do klientów i miałem za zadanie rozmawianie o przedłużeniu umowy na abonament komórkowy. I teraz mogłem zaczynać tak jak wszyscy, że dzień dobry, tam Patryk Jasiński, firma XYZ, dzwonię porozmawiać o przedłużeniu umowy. Natomiast ja zachęcałem klientów w trochę inny sposób. Mówiłem: dzień dobry, z tej strony Patryk Jasiński, firma XYZ i moim hakiem na uwagę było: dzwonię, aby porozmawiać o możliwości kontynuacji współpracy na preferencyjnych warunkach. Po co dodawałem to preferencyjnych warunkach? I w praktyce takie miałem trochę lepsze warunki od tych, które były standardowo w salonie. Mówiłem po to, bo to był rok 2010. Wiecie, to ludzie nie byli przygotowani, że cała sprzedaż odbywa się zdalnie. Wtedy dopiero szeroko pojęty e-commerce, czy w ogóle jakakolwiek sprzedaż zdalna, ona się rozwijała dopiero, ona dopiero raczkowała, tak to nazwijmy. Więc klienci co do zasady najczęściej nam mówili w tej sytuacji, że dobrze, to ja przyjdę do salonu. Więc ja już miałem z automatu gotową odpowiedź i mogłem powiedzieć do klienta: Panie Marku, świetnie, że chciałby Pan do nas przyjść, natomiast proszę zdawać sobie sprawę, że ja dzwonię do Pana z centrali, nie z salonu, więc mam nieco lepsze warunki od tych, które otrzyma Pan stacjonarnie w salonie. I to sprawiało, że klient już z samej ciekawości chciał ze mną dalej porozmawiać, co on tam ma lepszego. Ale posłuchajcie, jak to zdanie było w ogóle skonstruowane. Dzwonię, aby porozmawiać, czyli ja nie zmuszałem klienta w żaden sposób. Ja dawałem mu rozmowę. Samo to słowo powodowało, że ja nie brzmiałem dla klienta akwizycyjnie. O możliwości kontynuacji współpracy. Dlaczego kontynuacja współpracy? Ponieważ samo przedłużenie umowy, umowa sama w sobie kojarzy nam się negatywnie. Jeżeli pomyślicie sobie umowa przez chwilę, to prawdopodobnie w waszej głowie pojawi się jakaś tam komura, jakiś tam internet, kredyt, mieszkanie i tak dalej. Czyli wszystko to, co kojarzy nam się z cyklicznym rozchodem pieniędzy. Dlatego mówiłem kontynuacji współpracy na preferencyjnych warunkach, żeby właśnie radzić sobie z tym, co klient chciał mi powiedzieć dalej, czyli przyjdę do salonu. Kolejnym z haków tutaj stosowaliśmy w jednej z firm, gdzie generowaliśmy ciepłe lidy na zastrzeganie znaków towarowych. Generowaliśmy je za pomocą marketingu. To mówiliśmy do klientów, ponieważ to są klienci, którzy się sami do nas zgłosili. Czyli mamy tego tak zwanego ciepłego leada, ale wiecie, to były zapytania marketingowe, które bardzo często brzmiały tak. I to wszystko. To było całe nasze zapytanie. Więc musieliśmy klientowi uświadomić, że to on inicjował tą rozmowę i dlaczego ona jest dla niego ważna. Więc mówiliśmy do klienta: dzwonię w odpowiedzi na Pana zapytanie dotyczące pomocy przy ochronie na przykład Pana firmy czy Pana znaku towarowego, czy własności Pana firmy. Tutaj dowolny, czyli pomoc, Pana, pani, czyli wskazywaliśmy, że to jest, znaczy przede wszystkim w odpowiedzi na pana zapytanie, pana, pani zapytanie dotyczące pomocy przy ochronie pana tam firmy czy pana znaku towarowego i tak dalej. Innym z haków na uwagę to usłyszałem w jednej z firm windykacyjnych, która dzwoniła do klientów zaproponować im taką usługę odzyskiwania należności. I tutaj ja nie do końca w 100% się zgadzam, ale u tego gościa to działało i to było fajnie zrobione, bo najlepszy handlowiec u nich mówił coś takiego. Ja dzwonię do pana w dosyć ważnej kwestii, czyli dosyć ważna kwestia dla klienta, związaną z kwestią odzyskiwania należności, czyli coś, co jest dla każdego przedsiębiorcy ważne. Odzyskanie jego należności, a raczej motywowania klientów do spłaty. Czyli to słowo motywowania pokazywało, że ten konsultant pomoże temu klientowi zmotywować jego klientów do regularnego płacenia za tam produkty lub usługi, z których korzysta, które ma zaległe faktury. I tutaj jeszcze pojawiało się, czy możemy porozmawiać 2-3 minuty. To nie do końca siedzi, bo ja nie jestem zwolennikiem takiej formy weryfikacji czasu, ale to temat na zupełnie osobne nagranie. Czyli zobaczcie, jak sobie spojrzycie, to hak na uwagę musi być nasycony tak zwanymi kluczami, słowami kluczowymi, które są ważne z perspektywy klienta, czyli nie twojej, bo zazwyczaj wiecie, te wszystkie rozmowy sprzedażowe zaczynają się: halo, dzień dobry, nazywam się tak i tak, dzwonię z firmy takiej i takiej, nasza firma ty, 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 ty. I gdzie w tym wszystkim jest klient? Gdzie jest realna korzyść, którą odniesie klient w związku z tym, że z Tobą w ogóle porozmawia? Takimi dobrymi słowami kluczowymi, które można zastosować, to ja tutaj sobie wypisałem, to może być możliwość właśnie, czyli pokazuję klientowi, że on ma możliwość, będzie mógł mi powiedzieć nie. Partnerstwo, współpraca, preferencyjne, pomoc, pana, pani zapytanie lub wsparcie. I teraz przekładając to na inne haki na uwagę, no bo często jestem na szkoleniach pytany, nie? No to jak rozpoczynać tą rozmowę? No to jakaś pierwsza, lepsza usługa, niech to będzie jakiś benefit pracowniczy, nawet dzwonisz z ubezpieczeniami, nie? To możesz powiedzieć do klienta, dzwonię, aby porozmawiać, jak możemy podnieść atrakcyjność pana firmy dla potencjalnych kandydatów o pracę na przykład, bo benefity pracownicze doskonale wiemy, że są jednym z elementów, które są brane pod uwagę przez kandydatów szukających pracy. To jest oczywiście jeden z przykładów, nie? Albo dzwonię na przykład porozmawiać o tym, jak możemy Państwu pomóc zoptymalizować koszty ubezpieczenia Państwa pracowników, albo jak możemy pomóc w doborze najlepszego rozwiązania, jeśli chodzi o kwestię ubezpieczenia grupowego. Państwo stosują takie w swojej firmie? Na przykład. Może to być jeden z przykładów, jeżeli sprzedawałbym ubezpieczenia. Gdybym sprzedawał karty kredytowe, to dzwonię, aby porozmawiać o tym, jak mogę Panu pomóc W sytuacji, kiedy nie będzie Pan miał gotówki do dyspozycji przy sobie. Na przykład. Albo kiedy Pan nie będzie miał środków i nie będzie Pan miał skąd pożyczyć. To też może być jeden z przykładów. Albo dzwonię porozmawiać o tym, jak możemy pomóc w zwiększeniu ilości pieniędzy do dyspozycji, które ma Pan miesięcznie. Na przykład. To są oczywiście tylko przykłady. Ja zalecam, żeby każdy przygotował swój hak na uwagę, mówię indywidualnie, a najlepiej kilka sztuk, żebyś miał zawsze alternatywę, żebyś zawsze miał wybór. Ale staraj się nasycić ten swój hak na uwagę słowami kluczowymi, które są istotne z punktu widzenia klienta. Czyli na przykład jeżeli sprzedajesz usługi marketingowe, to dzwonię porozmawiać o tym, jak możemy pomóc wygenerować Państwu nowych klientów. Na przykład, czyli pomóc wygenerować nowych klientów, słowa kluczowe dla klienta. Albo dzwonię porozmawiać o tym, jak możemy zwiększyć atrakcyjność Państwa firmy w oczach potencjalnych klientów. Na przykład. Ale jaką atrakcyjność? No wie Pan co? Chcielibyśmy pomóc właśnie w podniesieniu prestiżu Pana firmy, czy pokazaniu, co Pana firma robi, w jaki sposób robi, żeby dla klientów było to jak najbardziej atrakcyjne. Powinienem chyba powiedzieć jak najatrakcyjniejsze, ale mniejsza o to. Więc zauważcie, hak na uwagę to jest nic innego jak danie klientowi zachęty na początku rozmowy, żeby ta rozmowa w ogóle miała prawo się zadziać. Czyli żeby innymi słowy mogła się odbyć. Bo innym hakiem na uwagę może być na przykład dzwonię, jeżeli sprzedajesz na przykład system CRM, dzwonię, aby porozmawiać o tym, jak możemy Państwu pomóc w automatyzacji Państwa procesu sprzedaży, na przykład. Albo w przyspieszeniu Państwa procesu sprzedaży, albo w zwiększeniu sprzedaży. Tutaj jest to dowolne. Natomiast pamiętaj o tym, musisz o tym zapamiętać, że jeżeli dzwonisz do potencjalnego klienta, to musisz dać mu jasny, klarowny powód, dla którego on ma chcieć z Tobą porozmawiać. W ten sposób zminimalizujesz ilość tych wszystkich odmów, które wyglądają: ja nie mam teraz czasu, proszę do mnie zadzwonić za tydzień, a proszę mi wysłać ofertę na maila i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli klient nie będzie miał powodu, to nie będzie chciał z Tobą pogadać. Ja jestem trochę ciekaw Waszych haków na uwagę, w jaki sposób Wy zachęcacie swoich potencjalnych klientów do dalszej rozmowy. Dajcie proszę znać w komentarzu. Jeżeli nie daliście łapki albo suba, to zróbcie to koniecznie, jeżeli to wideo oczywiście miało dla Was wartość. W komentarzu również możecie napisać, co w kolejnym nagraniu. No i co? Widzimy się za tydzień. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!